Chodź, Nojracht, zro- zrobimy to raz na zawsze.
Idźmy to spalić! Idziemy to spalić, Frodo!
Załatwmy to. Gdzie jest największa góra na serwerze?
To znaczy... No Junior! Moi drodzy, bardzo wam dziękuję za maraton trzech materiałów dzień w dzień o piętnastej trzydzieści z serii z małej historii, która działa się na kwadratowej masakrze. Oczywiście, jeżeli chcecie kolejny taki maraton, tylko nie trzy dni pod rząd, a o piętnastej trzydzieści, siedemnastej trzydzieści i dwudziestej trzydzieści we wtorek, to zostawcie oczywiście pięć tysięcy łapeczek w górę. No i lecimy z maratonem. Do zobaczenia.
Jak chcesz, to chodź ze mną.
Idę z
Sara,
Ja wam
tobą.
chodź.
kibicuję. Ja wam kibicuję, panowie.
Chodź, Sara.
Trzy śmierci.
Chodźcie, zamieszkamy razem. Rozpoczniemy nowe życie.
To...
Szkoda, że jest tylko jedna jednostka reprodukcyjna, ale...
Co?
<laughs>
Cofam się.
No chodź, Sara, bez ciebie nasz ród nie przetrwa.
Pa!
Nie, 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 spokojnie, po prostu będziemy ładnie żyć.
Jest jedna rzecz, którą udało mi się zdobyć. Jedna rzecz, która jak na, na to patrzę, to do mojej twarzy pojawia się uśmiech.
Trzy razy mnie zabił.
Możesz powiedzieć, że jestem materialistą, ale na każdej wojnie da się zarobić.
Wiesz...
Zobacz, chodź.
Wiesz, co się stało z zamkiem pana Wołodyjowskiego?
Czekaj. Udało mi się zdobyć. Patrz.
Mhm.
O!
O.
To jest nasza zdobycz. Mhm.
Tym będziemy zabijać Kiśla?
Tak, ale zostaw go tu na wszelki wypadek.
Dobrze.
A tutaj, o! Patrz, to, to wszystko, co po nim pozostało.
Nie wiem, miałem go jak za brata. Jak za brata, który zaginął dziesięć lat temu, bo wyszedł z ojcem po papierosy i nie wrócił.
Jak takiego brata...
O, mój miecz.
Oddawaj go tu!
To jest mój <laughs> miecz, który dostałem od Kiśla.
Jaki twój?
Jak twój miecz?
Od, odłóż go! Odłóż go!
No miecz, który dostałem od Kiśla.
To jest nasza zdobycz wojenna.
Sorry.
Patrz, co za...
A... Haha.
Łóżeczko przyniosłam.
Dziękuję, Sarciu. Jesteś kochana.
To, to, to nam nie zostało nic w takim razie, Nojracht. Przegraliśmy z Kretesem.
Nie, ciężko mi powiedzieć.
Halo?
Halo?
Czemu jesteście źle nastawieni wobec mnie?
Pff, ty żartujesz?
<laughs> To nie ja, to nie ja.
Nie, no pytam.
No nie wiem, no tak zamordowałeś nas wszystkich razy pięć?
No, sześć.
Jak? Jak? Co?
Sześć razy.
Kogo zabił?
No ja zginąłem, Nojracht zginął, Junior zginął.
No dobra, ale Junior przypadkiem się nie liczy i go przeprosiłem. A ciebie, Eskacz, chciałem ogarnąć.
I dlatego go zabiłeś?
Ogarnąć, biorąc mi strzałę w plecy?
Nie wbiłem ci strzały w plecy, co ty świrujesz?
Patrz, to nawet nie był sztylet.
Pośladki.
Nie strzeliłem do ciebie z łuku, do Nojrachta tak, ale do ciebie nie.
On był jak Loki. On był jak Loki.
Zginąłem z łuku, Kiślu.
Ja cię miałem jeszcze za kolegę.
Oj, nie, nie.
Głowę Sary wystawił na sprzedaż. A ta zniewaga już poruszyła mnie i moją konkubinę do szpiku kości.
O nie. To jest prawda? O nie.
Widzę, twoje oko jest tak szeroko otwarte, że boję się, że ci gałka wyskoczy.
Też się tego boję.
No jak tak patrzę na przekrój twojej czaszki, to ona chyba zajmuje połowę twojej głowy. Cs. Nie rób tak! Boże, głowa mu pulsuje, on chyba będzie eksplodował. Sara, czy jest na Sary pielęgniarka? Sara, szybko, proszę, zobacz, co się dzieje z jego głową. Ty masz jakąś wiedzę me- medyczną, pomóż. Masz termometr, tyle mogę ci dać.
Czekaj.
Bo mi się nie udało.
Nie wiem, co z nim się stało. Może musi, może musi się zmierzyć ze swoim największym lękiem.
Poproszę o minutę ciszy.
Już zaczynam słyszeć taki dźwięk, jak śmieciarka przyjeżdża i wiecie, tak cofa takie pi, pi, pi.
Miała być minuta ciszy.
Nie wiem, czy to prawda, ale słyszałem, że jak... A nieważne.
Somebody once told me the world is gonna roll.
Rzucił.
<laughs> Ogólnie chciałem każdemu podziękować za roleplaya, ludzie. Oglądam teraz chyba trzy tysiące osób łącznie. Nawet więcej. <laughs> I było zajebiście.
No co ty myślisz, że to jakiś Truman Show? Ja to przeżyłam naprawdę, Nojracht.
Nojracht, wyloguj się, ty nie żyjesz.
A, zapomniałem.
Co robić, kiedy życie rzuca ci kłody pod nogi?
Sara, powiedz mi.
Co robić, kiedy nawet twój najlepszy przyjaciel chce ci wbić nóż w plecy? Co robić, kiedy miłość twojego życia puszcza się z Ewronem?
Właśnie.
Co? A z siekiery chcesz?
Chodź, Nojracht, zro- zrobimy to raz na zawsze.
Idźmy to spalić! Idziemy to spalić, Frodo!
Załatwmy to. Gdzie jest największa góra na serwerze?
To znaczy...
Że największa góra jest tam, gdzie zaczyna się najgrubsze zło, czyli nad domem Ewrona. Tymi zboczami.
Sam jesteś z bokiem, nie obrażaj.
Jeszcze, jeszcze kilkadziesiąt lat temu tragarze wnosili najpotrzebniejsze rzeczy na sam szczyt góry, bo tutaj jeszcze nie było kiedyś dróg, dopiero niedawno powstały.
Odwala Magda. Pozdro, Ad... Mhm.
Tymi krętymi drogami niektórzy nawet tracili życie, żeby lud, który mieszkał na szczycie góry i śnieg, mógł przetrwać. Lód i śnieg.
Okej, okej, okej.
Chodźmy teraz jak przodkowie, tą samą drogą, tylko czy znajdziemy tam lawę?
A co jeżeli spadniemy i zginiemy? No właśnie, nie wiem. Ale raczej nie.
Jeżeli tam nie będzie lawy?
To musimy to spalić w płomieniach, które mam przy sobie. Lena, dzięki za słupka.
Dokładnie.
Musimy to zniszczyć, żeby więcej to zło nie wróciło do naszej krainy. Pozdrawiam, Łukasz, dzięki za słupka.
Tak. W momencie zniszczenia ostatniej czaszki zniknie z tego serwera zło.
Na, na samym szczycie.
Kto wie? Może nawet Ewron zejdzie na... Zobacz. Koń apokalipsy.
Trzeba go zabić. On... Och, słyszysz te dźwięki? Aleksandra, dzięki za słupka.
Jestem na samym szczycie.
Też idę, wchodzę. Czy jest z nami Sarcix i Junior?
Czekaj, zróbmy tutaj palenisko.
Tak.
Zróbmy tutaj palenisko.
Witam cię, Wiktor. Zróbmy palenisko. Zróbmy palenisko.
Włóż tu, wrzuć tu głowy.
Zróbmy palenisko. Zróbmy...
Wrzuć tu głowy, dobrze.
Te, teraz czekam jeszcze na Sarcix, bo cztery osoby muszą być.
Sarcik się
Już
Masny, dzięki za
wspina.
idę.
suba. Chodź, chodź, Sara.
Chodź, Sara. W tym dniu, moi drodzy, z tego serwera zniknie całe zło.
Wrzucę jeszcze trochę swoich, które zostały za głupie owce.
Ja?
Dobrze.
One też chcą dokonać, zobaczyć ten cud na własne oczy. Zrób to, Nojracht.
Jesteście gotowi? Jesteście? Czy czaty wszystkie są gotowe?
Zrób to, nie bój się.
Każdy czat zostawił łapkę w górę, zasubskrybował nasze kanały i będzie na bieżąco, żeby oglądać kolejne odcinki.
Nie, na pewno nie.
To wygląda zbyt podejrzanie.
Nojracht, zrób to szybciej. Bo już słońce wstaje. Nojracht.
Powinniśmy poczekać na, na pełnię księżyca czy coś?
Czekaj, moment, jeszcze czat mi pisze.
Nojracht, zrób to szybko.
Palimy!
Dobrze.
Jest.
<laughs> O.
Spalę wszystko, co jest związane z tym.
Czuję, jak nabieram mocy, gdy niszczę wszystkich moich wrogów. On jeszcze nie wie, czego, co zrobił. Nojracht.
Słucham.
Dziękuję ci. Odmieniłeś mnie.
Cieszę się. Czy na dobre, czy na lepsze?
Nojracht.
Jesteś gotowy z... Czy jesteś gotowy zniszczyć świat?
Nojracht, dzięki tobie już nigdy nie będę taki sam, rozumiesz?
Jak to? Czy to dobrze znaczy?
Nojracht, spójrz, spójrz na mnie.
<gasps> Uuu, to jest herobrine S K K F!
<laughs>
Uciekamy szybko!
Wszystko poszło zgodnie z planem.
Szybko, Junior! Grubo, co?
No. <laughs> Od razu lepiej. To oznacza, że możemy wrócić do naszych codziennych obowiązków i czas zbudować karczmę.
A to nie oznacza, że mamy Herobrine'a na serwerze?
Oj, tam czepiasz się szczegółów. Ważne, że nie ma kiśla. I w sumie swoje głowy też spaliłeś, więc straciłeś jakąkolwiek moc na tym serwerze, ale na pewno wciąż potrafisz postawić parę klocków i karczma czeka na twoje lepkie rączki.
Sarcix! Oj, Sara.
O, znalazłem go kiśla.
Chodź, idziemy.
Czyżby jakaś głowa jeszcze przetrwała?
No i to u ciebie.
O, czyli nie masz jednak mocy. O, o!
Jeszcze masz szansę go nojracht pokonać.
Jeszcze mam szansę go pokonać.
Ach, dlaczego chcesz mnie pokonywać, Nojracht? Przecież wiesz, że mieliśmy razem robić projekt i współpracować. Gdzie jesteś, Nojracht?
Ale ty, czy ty nie chciałeś, czy ty nie zrobiłeś się w, w Herobrine'a?
Nie, nie, nie. To, że lekko mi się twarz zmieniła.
Cały czas ma takie same oczy!
Nojracht, czekaj, stój! Dwa metry bezpiecznej odległości, chodź.
No już dwa metry są, już przekroczone, zostaw.
Chodź. Do tego klocka podchodzisz ty, do tego ja. Spójrz mi w oczy, co widzisz?
Nie widzę twoich oczu.
A że jak twoja babcia by miała jaskrę, to żeby się chciał spalić na stosie?
Tak.
No może nie mam jaskry, ale nie śmiej się z moich defektów. Nojracht, musimy zbudować ci pokój, zamieszkasz z nami, łóżeczko ci postawimy, skrzyneczkę, będzie miło i na pewno będziemy się świetnie dogadywać.
Musi, musimy go zabić, żeby spalić jego głowę.
A! Zostaw mnie! Nojracht, nie! Nie rób!
Umieraj! Mam jego czaszkę. Ła! Nie! Juniora! Szybko, trzeba, trzeba spalić jego czaszkę!
Nojracht!
Gdzie jest jego czaszka? Gdzie jest jego czaszka?
Nojracht, nie wiesz, z kim zadarłeś.
Gdzie jest... Mam jego czaszkę! Zwiewam! Zwiewam! No Jun... Junior!
<laughs>
Junior, nie możesz tego zrobić! Junior, nie!
Nigdy nie dostaniesz mojej czaszki, rozumiesz?
Oddawaj mi tą czaszkę! Nie możesz! Nie!
Dostałem bana.
<laughs> Dobrze ci tak, Nojracht. A mogłeś jedyne co zrobić, to współpracować ze mną i razem byśmy zrobili w karczmę, gdzie byśmy do każdego drinka dodawali pewną substancję, która by sprawiła, że tylko osoby, które mają szczepionkę na kwadratowej masakrze, mogłyby żyć. A o życiu każdego innego byśmy decydowali my, ja i ty, panowie kwadratowej masakry, ale skoro ciebie nie ma, to pozwól, że ja zasiądę na tym tronie i ja będę decydował, kto żyje.
Junior, masz Hunta.